Szanowni Państwo, już jutro Karol Nawrocki będzie rozmawiał w Waszyngtonie z prezydentem Donaldem Trumpem. Jakie jest podejście rządu? Radosław Sikorski publicznie wskazał priorytety i zapowiedział materiały przekazane prezydentowi. Cytuję. Najbardziej nam zależy na tym, aby pan prezydent opowiedział o faktycznych celach Putina w Ukrainie i zabiegał o sprawiedliwy pokój dla Ukrainy. I po drugie, aby pan prezydent zapobiegł redukcjom amerykańskich wojsk w Europie, w szczególności w Polsce. To rządowe ramy rozmów, przez część komentatorów odebrane jako bardzo instruktażowe wobec Pałacu Prezydenckiego. Premier Donald Tusk stoi na tym samym stanowisku co rząd. Nacisk na bezpieczeństwo, rolę U S A w Europie i wsparcie Ukrainy. W debacie pojawiły się głosy, że przekaz K P R M ma protekcjonalny ton. Inni odpowiadają, że to próba ujednolicenia komunikacji państwa przed kluczowymi rozmowami. Amerykanista profesor Włodzimierz Batuk ocenił tę sytuację jako rywalizację dwóch ośrodków władzy o kto lepiej kocha Amerykę, zwracając uwagę na ryzyko dwugłosu. Sytuacja i plan. Wizyta prezydenta Karola Nawrockiego w U S A zaplanowana na trzeciego września. Uroczyste powitanie o godzinie jedenastej czasu lokalnego, wpis do księgi pamiątkowej i prezentacja delegacji. Spotkanie prezydenta z Donaldem Trumpem w Białym Domu zaplanowano na jedenastą dwadzieścia pięć czasu lokalnego, E T w Waszyngtonie. Równolegle w U S A przebywa wicepremier i szef M S Z Radosław Sikorski, ponieważ spotyka się z sekretarzem stanu U S A Markiem Rubio, współorganizuje i wręcza Nagrodę Solidarności imienia Lecha Wałęsy w Miami oraz prowadzi rozmowy z politykami obu partii o bezpieczeństwie, Ukrainie i obecności wojsk U S A w Europie. Co Państwo sądzicie o tym dwugłosie i rządowych wskazówkach dla prezydenta? Jeśli chcecie być na bieżąco, zasubskrybujcie.